Pan masz kasę? Rodziców bogatych mam. I alimenty. Od gęgu sałżarskiego. A co ty mnie kurwa przysłuchujesz? Jak cię wrzuciłem na bęben, to zabrakło papierów w drukarce. No i co z tego? Przecież ja już nie mam z nim nic wspólnego. Co ty nie masz przeszłości? No i. No i? Tak, kurwa, przecież my jesteśmy stworzeni dla siebie. Co ty nie widzisz tego? Ty kochasz dzieci, ja je mam. Chcesz być ojcem, ja szukam ojca. Przecież zajebiście było. To jest przeznaczenie. Ja mogłam coś innego kradzionego kupić. I ktoś inny mógł do mnie przyjść. Ja cię kocham. Ty może mnie jeszcze nie, ale jak się lepiej poznamy, zobaczysz, jak się budzę. Jak siadam na Sedesie. Ja zobaczę, którą ręką wiesz. Czy nie trzeba w domu poprzekładać klamek? Ty przypalasz to, ja już, nie? No ja też już, nie. Olka, słuchaj, ja mam codzienną dupę. A to Paci nie robi kanapy do pracy? Robi. Ale nie z ogórkiem. Kurwa.